Żołnierz z pokolenia, które w swoje dorosłe życie, można powiedzieć, wchodziło w momencie, kiedy rozpoczynała się II wojna światowa, bo Stanisław Wiśniewski miał 20 parę lat, kiedy wojna się zaczęła i jakby naturalną rzeczą dla tej patriotycznej części młodzieży było to, że wstępowała w struktury Armii Krajowej. Stanisław Wiśniewski walczył w plutonie żandarmerii, potem po już zajęciu uczestniczył w akcji Burza, potem po zajęciu już Suwalszczyzny przez wojska sowieckie nadal pozostawał w konspiracji, należał do patronu Aleksandra Kowalewskiego Bębna, do oddziału Wacława Sobolewskiego. Poległ w obławie Milicji Obywatelskiej, Wojsk Ochrony Pogranicza i Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w grudniu 1947 roku poległ i wtedy został przez UB przywieziony tutaj. Szczęście właśnie polegające na tym, że jest miejsce, gdzie możemy mu oddać cześć, gdzie możemy mu oddać hołd, wynika z tego, że Helena Pietrewicz, jego krewna, przyjechała tu rowerem z Macharc i od grabarza Jana Szustro, który również był żołnierzem trzeciej Wileńskiej Brygady i po bitwie pod Gajrowskimi wrócił tutaj do Suwałk i podjął pracę jako grabarz. Dowiedziała się, że w zasadzie między grobami gdzie został pochowany Stanisław Wiśniewski. Dzięki temu dzisiaj mamy możliwość, żeby spotkać się przy jego grobie. Mamy tą możliwość, której nie mamy przy wielu innych żołnierzach Armii Krajowej.
Po wojnie żołnierz niezłomny, wyklęty wśród innych wyklętych żołnierzy przez komunistyczne władze, bo należał do tych, którzy nie pogodzili się z nową sowiecką okupacją i walczyli dalej o prawdziwą niepodległość Polski. I rzeczywiście działalność, walka, losy tego bohatera, Stanisława Wiśniewskiego, odzwierciedlają losy całego pokolenia. Tragiczne losy. Ludzi, którzy walczyli najpierw z niemiecką okupacją, narażali swoje życie, ginęli, a potem, kiedy wydawałoby się, że wróg został pokonany i że Polska jako uczestnik walk o pokonanie trzeciej niemieckiej Rzeszy będzie wśród zwycięzców, okazało się, że niestety stali się nie bohaterami, ale właśnie ludźmi wyklętymi, którzy byli Prześladowani, torturowani, zabijani i właśnie tak jak w tym przypadku, nie chowani po śmierci, czy nawet po zabójstwie, ale zakopywani w nieznanych miejscach. Przecież to tutaj było w zasadzie pole, można powiedzieć wtedy. Nie tak jak dzisiaj to wyglądało, nie był to taki cmentarz i tylko dzięki rodzinie i właśnie dzięki temu grabarzowi, który także był zaangażowany w walkę o niepodległość, ta pamięć, wiedza o tym, gdzie jest ten grób, ocalała. Dzisiaj możemy stanąć w tym miejscu i oddać cześć bohaterowi.
To pomnik szczególny, ponieważ stanowi świadectwo prawdy i przywraca godność temu, który jako bandyta w tym miejscu, wtedy poza murem cmentarza, został zakopany. Dzięki związanemu z AK pracownikowi cmentarza, siostrzenica Zagłoby dokładnie oznaczyła to miejsce. Później rodzeństwo Stanisława postawiło mu drewniany krzyż, następnie nagrobek. Ci, którzy go znali, odeszli. Wcześniej jednak nauczyli nas szanować to miejsce. Mówili, jak to wyraził Zbigniew Herbert. Trzeba ocalić to małe miejsce, jedną małą rzecz, tak aby ona trwała dalej, a my w niej jak w muszli. I właśnie za to ocalenie jesteśmy bardzo wdzięczni i z całego serca dziękujemy.